Mały uparty słoń. W dalekiej krainie w lesie żyła sobie rodzina słoni. Najmłodszy jej członek był bardzo niegrzecznym i upartym słoniątkiem. Pewnego dnia jego rodzice wyruszyli na spacer i zawołali go. Syneczku, gdzie jesteś? Chodź, idziemy na spacer.
Gdzie jesteś, synu? Wychodź!
Po chwili ich mały syn pojawił się koło nich. Nie chciało mu się iść na spacer z rodzicami.
Ja nie chcę z wami iść. To jest nudne.
Twoje rodzeństwo bardzo się cieszy ze spaceru. Czemu ty nie?
Niech sobie idą. Zawsze robimy to samo. Bycie słoniem jest okropnie nudne.
Mama i tata słoń byli zaskoczeni słowami swojego synka, ale próbowali to ukryć.
No dobrze, jak chcesz. Nie ruszaj się stąd. Wrócimy, zanim będzie ciemno.
Tak, tak, jak zawsze.
Rodzinka zostawiła uparte słoniątko i poszła na spacer. Mały słoń bawił się przez chwilę sam. Ale po krótkim czasie znów zaczął się nudzić. Im bardziej był znudzony, tym bardziej był zły.
Nie chcę być już słoniem. Słoń to nic fajnego. Kim ja mógłbym być?
W tym momencie zobaczył skaczącą i biegnącą gazelę. Już wiedział, kim chce być.
Tak, tak, powinienem być gazelą, szybką i zwinną.
Mały słoń próbował naśladować gazelę i zaczął podskakiwać, ale jego wielkie łapy zaczęły się plątać i upadł, uderzając się w głowę, co go trochę bolało oczywiście.
Bycie gazelą nie jest fajne.
Małe słonionko szło głębiej w las. Między drzewami dostrzegł bawiące się małpy. Skakały one z jednej gałęzi na drugą, mając przy tym dużo radochy. Pomyślał sobie, te małpy tak dobrze się bawią, powinienem być małpą. Więc krzyknął do nich.
Hej małpki, popatrzcie na mnie. Też jestem małpą, pobawmy się razem.
Małpy uspokoiły się na chwilę, popatrzyły na słonia i nagle wszystkie zeskoczyły na dół i go otoczyły.
Jedna skoczyła na niego, druga ciągnęła go za ucho, trzecia trzymała jego trąbę, a ostatnia zrzuciła mu na głowę kokosa. Małe słoniątko było w szoku. Nie mogło uciec tak jak małpy po gałęziach. Mocno mu dokuczały i nie chciały się bawić. W końcu uwolniło się za pomocą trąby i uciekło tak szybko, jak tylko potrafiło. Mały słoń znów szedł głębiej w las. Tym razem zobaczył małą wiewiórkę na drzewie. Wiewiórka zbierała orzeszki z gałęzi i chowała do swojej dziupli.
Co za słodkie zwierzątko. Jest tak małe, że może się zmieścić wszędzie. Tak, powinienem być wiewiórką.
Słoniątko próbowało wejść na drzewo, ale oczywiście to się nie udało. Wsadził więc swoją trąbę do dziupli. Biedna wiewiórka była przestraszona i wyskoczyła z niej tak szybko, jak tylko mogła. Małe słoniątko próbowało włożyć głowę do dziupli, ale tylko się zaklinowało. Oczywiście trudno mu się było stamtąd wydostać.
Nie mogę być wiewiórką. Te drzewa są dla mnie za małe.
Słoniątko było teraz daleko od domu. Kawałek dalej spotkał przepiękną papugę. Papuga latała z jednego drzewa na drugie. Małemu słoniowi bardzo się to podobało, więc podszedł bliżej.
Też chcę być papugą. Nauczysz mnie latać?
Oczywiście, że tak.
Razem wybrali się nad urwisko, tuż nad jeziorem.
Patrz teraz na mnie, jak latam.
Papuga rozpięła skrzydła i skoczyła, szybując na niebie. Małe słoniątko zrobiło tak samo, ale spadło z urwiska. Kiedy papuga latała za pomocą skrzydeł, słoniątko spadało jak kamień. I wpadło do jeziora. Na szczęście udało mu się dopłynąć do brzegu, ale było całe obolałe i brudne z błota. Papuga podleciała do niego.
Powinieneś zostać słoniem, przyjacielu.
W tym momencie mały pisklak siedzący na urwisku wypadł z gniazda i wpadł do jeziora. W panice jego mama latała nad taflą wody, ale nigdzie go nie widziała. Zaczęła wołać o pomoc. Pomocy! Ktokolwiek! Ocalcie moje maleństwo! Pomocy! Małe słoniątko wskoczyło do wody i za pomocą swojej trąby zaczęło szukać małego pisklaka. Po kilku sekundach wyciągnął trąbę z wody, a na jej czubku był mały ptaszek.
On żyje! On żyje!
Słoniątko delikatnie położyło małego ptaszka na brzegu, a mama podfrunęła do niego. Dziękuję, że byłeś w pobliżu. Gdyby nie ty, to moje maleństwo by utonęło. Słysząc te słowa, słoń był bardzo szczęśliwy. Poczuł się wartościowy. Jeśli nie byłby słoniem, nie ocaliłby małego ptaszka, pomyślał sobie.
Myślę, że powinienem zostać słoniem.
Był już wieczór, a słoń był daleko od domu, więc od razu wyruszył w drogę. Kiedy wracał, zobaczył latającą papugę, wiewiórkę wyglądającą z dziupli, małpy huśtające się na gałęziach i bardzo szybką gazelę, która go wyprzedziła. Jednak myślał tylko o tym, jak bardzo tęskni za swoją rodziną i jak mu przykro, że cały czas narzekał. Jedyne, czego chciał, to ich przeprosić. Pewnego razu w lesie żył sobie wraz ze swoimi rodzicami słonik o imieniu Dimbo. Niestety jego życie było dla niego nudne. Chciał wyruszyć w świat i odkryć nowe miejsca. Mógłby chodzić po lesie i poznawać nowe zwierzęta, ale jego mały mysi przyjaciel powtarzał mu, jaki świat jest ogromny i ile pięknych miejsc jest do zobaczenia. Dimbo podjął decyzję. Postanowił wyruszyć w podróż i odkrywać świat. Następnego dnia poszedł do rodziców i wszystko im powiedział.
Jestem znudzony życiem w tym lesie. Chcę podróżować i odkrywać świat.
Dziecko, to jest nasz dom i nie wiemy, co nas czeka poza nim.
Poza lasem ludzie mogą być bardzo groźni. Dimbo słuchał rodziców, ale nie zwracał uwagi na to, co do niego mówili. Nadal chciał zobaczyć świat poza lasem. Tej samej nocy, kiedy wszyscy spali, wyruszył z domu i kierował się na koniec lasu. Było bardzo ciemno, ledwo widział drogę. Nagle zdał sobie sprawę, że coś się do niego zbliża. Kiedy nie mógł się ruszyć, zauważył, że znalazł się w wielkiej sieci. Próbował się wydostać, ale sieć była za mocna. Po chwili usłyszał hałas, krzyki ludzi, cieszyli się.
Mamy go!
Uważajcie na niego!
Nie dajcie mu uciec!
Uważajcie na niego!
Uhu, schwytaliśmy go!
Uważajcie na niego! Dobrze!
Ha, ha, ha,
Nie dajcie mu uciec!
<laughs>
jest, mamy go!
Zanim zrozumiał, co się dzieje, przenieśli Dimbo z ziemi do ciemnego pudła.
Zamknęli je i nagle zaczęło się ruszać. Przerażony Dimbo nie wiedział, co robić. Nagle usłyszał głos.
Więc ciebie też złapali, co?
Kiedy spojrzał w kierunku, z którego dochodził głos, zauważył jedną z małp z lasu.
Kto mnie złapał? Ludzie! Dlaczego mnie złapali? Nic im nie zrobiłem. Też im nic nie zrobiłem, ale oni planują zrobić coś z nami.
Małpa miała rację. Ludzie, którzy złapali Dimbo i małpę, pracowali dla cyrku w mieście. Zabierali schwytane zwierzęta do cyrku na pokazy. Rankiem, kiedy mama słoń nie widziała nigdzie swojego synka, zaczęła się martwić. Zapytała swoje inne dzieci, czy widziały Dimbo, ale żadne z nich nie widziało go od wczoraj. W pośpiechu mama słoń pobiegła do taty słonia. Dimba nie ma! Zaginął!
Więc zrobił, jak powiedział. Musimy go odnaleźć, zanim coś mu się stanie.
Rodzina znalazła mysiego przyjaciela Dimba i powiedziała mu, co się stało. Myszce zrobiło się bardzo smutno.
To wszystko przeze mnie. Ja mu powiedziałem, jaki świat jest piękny poza lasem. Nie martwcie się. Znajdziemy go.
Dni mijały, a Dimbo był trzymany w zagrodzie z drutu kolczastego zaraz obok namiotu cyrkowego. Jego małpi przyjaciel był trzymany w klatce. Pracownicy cyrku przygotowywali wszystko do następnego pokazu, który odbędzie się za tydzień. Dimbo podziwiał wszystkich ludzi, namiot cyrkowy i ciężarówki, ponieważ nigdy wcześniej nie widział takich rzeczy jak te.
Co to jest ten cały cyrk? I dlaczego mnie tu trzymają?
Kiedy Dimbo o tym myślał, przyszło dwóch mężczyzn, którzy zabrali go z zagrody. Kiedy wszedł do środka, Dimbo był przerażony tym, co zobaczył. Chwilę później kierownik cyrku, który był treserem zwierząt, podszedł do Dimba z batem w ręce.
Będziesz robił sztuczki tak, jak ci pokażę. Atrakcją wieczornego pokazu będziesz ty. Inaczej nie spodoba ci się twoja kara.
Dimbo był bardzo przestraszony. Próbował robić sztuczki, tak jak jego treser go uczył.
W tym samym czasie jego mysi przyjaciel szukał Dimba po całym lesie. Pytał każde napotkane zwierzę, czy go widziało, ale nikt nic nie wiedział. Mały różowy ptaszek widział, jak myszka biega wokoło. Podleciał do niej, aby zapytać, czy ma jakiś problem.
Szukam mojego przyjaciela Dimbo.
Dimbo? Masz na myśli małego, upartego słonia Dimbo?
Tak. Myślę, że wyszedł z lasu i udał się do miasta.
Mama mi kiedyś opowiadała, że jak byłam mała, Dimbo uratował mi życie. Jeśli ma kłopoty, chętnie mu pomogę.
Możesz polecieć do miasta poszukać Dimbo. Jeśli tam jest, jestem pewny, że go znajdziesz.
Spokojnie, nie martw się, znajdę go. Mały różowy ptaszek wzleciał i kierował się w stronę miasta. Po paru godzinach latania ptaszek zauważył w oddali duży kolorowy namiot i ciężarówki, więc podleciał bliżej. I co zobaczył? Jacyś ludzie odprowadzali Dimba do zagrody. Od razu podleciał do Dimba. Hej, Dimbo! Cieszę się, że cię znalazłam. Twoja rodzina i przyjaciele się martwią.
Jacyś ludzie mnie tu uwięzili. Będę atrakcją w przyszłym tygodniu.
Naprawdę? Nie martw się, wydostaniemy cię stąd. Lecę z powrotem poinformować rodzinę, gdzie jesteś. Ptaszek wzleciał w niebo i udał się do lasu. Dimbo bardzo się ucieszył, bo wiedział, że ktoś go uratuje. Mała ptaszynka poleciała do rodziców Dimbo i powiedziała im, co się stało. Mama i tata słoń byli bardzo szczęśliwi.
Wyruszymy wczesnym rankiem. Uratujemy nasze dziecko z rąk ludzi.
Wczesnym rankiem rodzina Dimba, mysz i ptaszek wyruszyli w podróż do miasta. Słonie i mysz nie byli tacy szybcy jak ptaszek. Czekała ich długa podróż. W cyrku Dimbo i inne zwierzęta przygotowywali się do wielkiego występu. Kiedy dzika małpa wygłupiała się z klaunem, Dimbo ćwiczył swoje sztuczki, których nauczył go treser.
No dalej, musisz skakać wyżej.
Kierownik cyrku kazał mu robić rzeczy, których słoń nie potrafi. Dimbo przypomniał sobie, kiedy chciał robić rzeczy, jakie robiły inne zwierzęta.
Mam nadzieję, że mama i tata szybko przybędą i mnie uratują.
Minął cały dzień i dzisiaj był wielki pokaz. Cyrkowe światła lśniły i do namiotu przybyło mnóstwo ludzi. Rodzina Dimba, mysz i mały ptaszek dotarli do cyrkowego namiotu. W zagrodzie z drutu kolczastego dojrzeli Dimbo. Tam jest!
Tak, tylko jak go uratujemy stamtąd? Porozmawiam z Dimbo.
Idę z tobą! Mysz i ptaszek dotarli do Dimba. Mysz przeszła pod ogrodzeniem i zbliżyła się do słonika.
Psst. Dimbo, tutaj. Hej, przyjacielu.
W tym czasie ptaszek podleciał do metalowej bramki. Bramka jest zamknięta, nie znajdziemy klucza tak łatwo.
Kiedy nadejdzie moja kolej, przyjdę otworzyć bramę. Wtedy możemy stąd uciec. Dobra, ustalimy plan. Czekaj na nas.
W tym czasie w cyrku trwał pokaz. Małpa i klaun starali się wygłupiać i rozśmieszyć widownię. Kiedy skończyli swoje przedstawienie, zeszli ze sceny i pojawił się kierownik cyrku.
Drodzy goście, następnym na scenie będzie nasz magik.
Kierownik cyrku opuścił scenę i poszedł na zaplecze. Poprosił pracowników, aby przyprowadzili słonia. Jego ludzie wyszli na zewnątrz i otwarli kolczastą bramę, za którą trzymali słonia Dimbo. Nagle usłyszeli wielki hałas. Kiedy się rozejrzeli, zobaczyli cztery ogromne słonie, które biegły wprost na nich. Mężczyźni rzucili wszystko i uciekli. Kiedy uciekli, Dimbo mógł spokojnie uciec i był bardzo szczęśliwy, widząc swoją rodzinę.
Musimy stąd szybko uciekać. Nie.
Słysząc to, wszyscy byli w szoku.
Najpierw musimy ocalić moich uwięzionych przyjaciół. Odwrócimy ich uwagę, aby mysz i ptaszek pootwierali ich klatki.
Cztery wielkie słonie zaczęły biegać wokół cyrku. Tata słoń wbiegł do namiotu. Wszyscy biegali wokoło w panice. W tym czasie ptaszek otwierał zamki drzwiczek, a mysz otwierała klatki, aby wszystkie zwierzęta mogły wyjść. Wszyscy uciekli do lasu. Kierownik cyrku był w szoku i nie rozumiał, co się dzieje. Był w panice. Kiedy biegał wokoło, cały namiot runął na niego.
Dimbo, jego rodzina i przyjaciele zatrzymali się, aby odpocząć w bezpiecznym miejscu z dala od cyrku. Byli bardzo zmęczeni, ale bardzo szczęśliwi. W tym momencie podeszła do nich małpka.
Dimbo, ja i wszystkie zwierzęta dziękujemy ci za ratunek z cyrku. Zamiast uciekać, kiedy mogłeś, postanowiłeś nam pomóc. Moi przyjaciele, na pewno zrobilibyście to samo dla mnie. Życie w lesie nauczyło mnie przyjaźni, pomagania innym. Tak jest, zawsze troszczymy się o innych. Inaczej życie byłoby dla nas bardzo trudne.
Więc Dimbo, kiedy kolejna podróż?
Następnym razem, kiedy będziesz chciał opuścić las, daj nam znać. Tato, mamo, siostro, braciszku, jest mi bardzo przykro, że się martwiliście. Nabroiłem, spokojnie, nigdy już nie opuszczę naszego lasu.
I tak dalej kontynuowali drogę do domu przez las. Dimbo cieszył się życiem w lesie i nigdy już nie narzekał na nudę.